No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w końcu na moim kanale. Dzisiaj Among Us. Miało być... Mm, ten, miał być Bed Wars, ale będę nagrywał, postanowiłem, że mam drugi kanał, więc będę na nim kreatywniejszy. Więc będę zmiana. W jeden dzień będzie, a, a będzie Among Us, a w drugi dzień będzie Bed Wars. I tak na zmianę. Nie wiem, czy chcę nagrywać yy, Amonga na razie, bo jest bug. Patrzcie, pytali mi się, jak to ma. I w ogóle jestem impostorem, więc tańczy, tańczymy lambada. No i hmm, skipujemy. Ja wam przypominam, żeby strzelić subskrypcję, bo to jest mój drugi kanał i wbić na pierwszy kanał. Dzieje się tam dużo z Minecrafta. I jeżeli chcecie więcej mnie, no to właśnie wbijcie na niego. No to skip chyba będzie raczej, nie zdziwiłem się. Tylko jedna osoba twierdziła inaczej. Ale to jest nieważne teraz. Bo teraz leci sabotaż i my wygrywamy tę rundę. No nie są zbytnio kumaci. Mogą wiedzieć, że to ja, ale... No i możemy to wygrać sabotażem. Ja przypominam, żeby strzelić subskrypcję w tym kanale. No nie. Ciało. Napiszę żółty. Żółty. Jest! Żółty. Trzy osoby głosują na żółtego. A ja się palnąłem, że to żółty. Ja. No ale ja zreportowałem.
Nie. Nie. Nie zdążę. Zdążyłem. Jest! Widzowie, to jest wygrana. Więc, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro na Bedwarsach oczywiście, bo filmy są codziennie. No i nie zdziwi was to, że wygrałem. Napiszemy jeszcze ha, ha, ha. No i papa. Do następnego, yo!